O, o. Jedziemy, jedziemy, słuchajcie. Czuję, że zwalniamy. O, o, o. O. Państwo się uśmiechną do tramwaju. Dzisiaj wielka orkiestra. Pomachajcie, poskaczcie.
Już wcale nie widać.
Może przejedziemy się przez wały Chrobrego?
Teraz w prawo, teraz.
Nie, tak.
W ogóle on kiedyś był używany?
Był 14 lat temu ostatni raz.
Wow.
Ale to chyba tylko awaryjnie.
No. No to był... Jeszcze wcześniej niż ja się urodziłem.
Przez wały byśmy przejechali
O, witam ludzi na przystanku Dubois.
na Dworcową i do miasta z powrotem. Drzewo chyba, czy jak?
No, no, no.
Proszę przygotować pieniążki do puszki. O, pani z Reala z zakupami to na pewno dużo reszty w drobniakach dostała. A jak nie w drobniakach, to w papierkach. Dzień dobry, witamy serdecznie. Kto się dorzuci do puszki?
Marcin? Marcin?
No my widzimy jeszcze trochę. My naprawdę dbamy o państwa kręgosłup, nie chcemy, żeby wybredne ciążyły u państwa w portfelach.
Słuchaj, bo może przejedziemy się przez wał, motorniczy proponuje, żebyśmy przez wały Chrobrego pod przejechali i później przez Dworcową do miasta. Dobra.
Pani nam dorzuci?
To już serduszko bym chciał się
Może na czapeczce?
Daj państwu jeszcze serduszko, bo jedno to jest stanowczo za mało. Dziękuję serdecznie. O, dla pani, jeszcze tutaj. Daj dla pana jeszcze. Szybko, bo wjeżdżamy.
Pana jeszcze? Trzeba gdzieś komuś jeszcze?
O, i dla pana jeszcze drugie, elegancko. Dziękuję serdecznie i do widzenia.
Fotograf. Koleżankę sobie zrobię zdjęcie. Fotograf był! Tu zrobimy na tym, na tle tego. No, mi! Jesteś! Gdzie mój fotograf był? Zdjęcie rób!
Zdjęcie, zdjęcie! <laughs>
Zatrzymajmy się na skrzyżowaniu, zróbmy blokadę na ulicy i będziemy chodzić.
Wracamy.
Będziemy tak i każdy musi wrzucić.
Bo tam byśmy się koło tego zatrzymali, koło tego ORP, nie?
Aha! A tam...
Bo tak ładnie wyglądało, nie?
A, no tak!
O to chodzi, nie? Że orkiestra nawet zajechała na wały, nie?
No, o.
Że nikt cię nie potrzebuje. Że nikt o tobie nie myśli. Nie, nie chcę cię już znać. Wystarczy odrobina nadziei, pozytywne myślenie, wszystko odmieni. Wystarczy
Pozdrawiamy, pozdrawiamy ludzi na przystanku, pozdrawiamy. Już proszę szykować drobniaki albo papierki jeszcze lepiej. Dzień dobry, to ja Wielka Orkiestra, wyłaniam się z tramwaju. Dorzucą coś panie do wózki? Dorzucą, widać, że tu wielkie zakupy netto, nie? Kolorowe papiery pachnące, kwiatuszki, kwiateczki. Nie?
Uj, coś tutaj gruba kasa leci, to dla pani proszę serduszko.
Dziękujemy serdecznie. A gdzie pani jadą? Do stoczni? Tak? Nie? Do stoczni? Nie, nie do stoczni. No właśnie, to nie do stoczni. To miłej podróży, nie do stoczni.
Jesteś najgorszy. Wystarczy odrobina nadziei, pozytywne myślenie, wszystko odmieni. Wystarczy odrobina nadziei, pozytywne myślenie, wszystko odmieni.